Pole podstawy graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe 36, a miara kąta nachylenia przekątnej graniastosłupa do płaszczyzny jego podstawy jest równa 30 stopni. My musimy obliczyć wysokość tego graniastosłupa. Rozwiązywanie tego zadania zacznijmy od wykonania rysunku poglądowego, czyli narysujemy sobie graniastosłup prawidłowy czworokątny. To jest taki graniastosłup, który ma w podstawie czworokąt foremny, czyli kwadrat. No i my ponadto wiemy, że pole tego kwadratu jest równe 36. Zatem bok kwadratu musi mieć długość 6. 6 razy 6 to jest 36. No i wiemy jeszcze, że przekątna całego graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 30 stopni. Czyli narysujmy sobie jakąś przekątną całego graniastosłupa i kąt, jaki tworzy ona z płaszczyzną podstawy, to jest kąt pomiędzy przekątną całego graniastosłupa a przekątną podstawy. Czyli 30 stopni mamy w tym miejscu. No i tutaj powstaje nam trójkąt prostokątny, w którym musimy obliczyć wysokość h naszego graniastosłupa. W tym trójkącie prostokątnym, oprócz tego kąta 30 stopni, znamy jeszcze długość tej przyprostokątnej, czyli przekątnej naszego kwadratu o boku 6. Przekątna kwadratu o boku a ma długość a pierwiastki z 2, czyli ponieważ tutaj mamy bok kwadratu długości 6, to przekątna tego kwadratu będzie miała długość 6 pierwiastki z 2. No i teraz, gdy znamy długość tej przyprostokątnej, to z tangensa możemy policzyć, ile jest równa wysokość h w tym trójkącie prostokątnym. Ta przyprostokątna h do przyprostokątnej 6 pierwiastki z 2 to się równa tangens 30 stopni. Ponieważ tangens to jest stosunek przyprostokątnej naprzeciwko kąta do drugiej przyprostokątnej, czyli możemy zapisać, że h do 6 pierwiastków z 2 równa się tangens 30 stopni. No i z tego równania wynika, że h równa się 6 pierwiastki z 2 razy tangens 30 stopni. No i możemy teraz podstawić pod tangens 30 stopni wartość pierwiastek z 3 przez 3. Tyle jest równy tangens 30 stopni. Jeśli nie pamiętamy tej wartości, to możemy ją odczytać z tablic trygonometrycznych. Pierwiastek z 3 przez 3 to się równa, no i upraszczamy to wyrażenie liczbowe. Trójka skraca się z szóstką, tu zostaje 2, tu 1. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 to jest pierwiastek z 6, czyli otrzymujemy wynik 2 pierwiastki z 6. Tyle jest równa nasza wysokość, czyli poprawna jest odpowiedź C.